No hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Mike, a to, moi kochani, już kolejny odcinek z Metal Gear Rising Revengeance. E, dokładnie tak. E, jak pamiętacie, ostatnio pokonaliśmy tutaj jakiegoś Transformera, nie wiem dokładnie co to, co to był, ale co to było, ale powiedzmy, że to był Transformer. Dobra, idziemy dalej. E, o, skrzyneczka. Czyżby tutaj nie było tych laserów? No raczej nie, nie chciałoby mi się z-, tutaj z nimi też pierdzielić. Czekajcie. Shit! Co to? Jest. Dobra. Dobra, jest. A drugie weźmiemy? Nie weźmiemy. Chyba tamtego już za bardzo pociachałem, no.
More classified Patriot information was in that man's holographic memory.
Ale wezmę sobie, o, mam. Mam hunt. Coś tam, dobra. Czy ja coś tam będę miał? O, uciachałem. Dobra, mamy skrzynkę. No to też dobrze, nieźle. Granat zawsze się przyda. Chociaż na razie nie używam tych gadżetów. Poczekajcie, a mam tą lachę, dobra. Bo ta lacha naprawdę jest fajna, taka szybka, nie? <clears throat> No. Dobra. Pip. Okej. Okej. O, call, doktor. Doktor do mnie dzwoni.
Artificial blood cryopreserver. They must have begun preparatory freezing.
Cryopreserver. Co to w ogóle jest? Jakieś jajka.
That device is filled with synthetic blood plasma. It can slow the metabolism of a harvested organ, circulating this plasma.
Coś tam pierdzieli po...
You can...
So what?
I could not...
I'm
Right.
Chyba nie chcę wam się tego słuchać. W dodatku mnie to samo. <clears throat> Bo za długo by mi to zeszło tak, e, patrzenie i sobie tłumaczenie. No, to jest głupie. Dobra, co my tu mamy? What? O, super. O nie. <clears throat> To te dzieci. O nie. To ten chłopiec jeszcze, którego tak ra-, uratowaliśmy.
George.
<clears throat> Raiden?
Raiden!
You've heard of chloroform? A potent anesthetic in smaller doses.
Ty tępa szmato.
Much of it? And adios, muchachos. Bring that glass, and I'll blow his brains out.
Boże kochany. Jezu, nie masz nic takiego, co można w niego rzucić.
Or decide the needs of the many or the needs of the few.
Nie mówcie, że muszę wybierać.
Raiden, don't worry about me now.
Quiet, pendejo.
Wybiorę tego chłopca.
Surrender.
John Georgia.
I won't ask again.
Ja pierdzielę. Co za tępa szmata.
Are you sure? Hmm? Hmm. I'm ready. Me life no so precious thing. But if me can take this scunt to hell with me.
Cállate.
Ja pitole.
That's all I needed to hear.
O, o.
Stop it! Now!
Czyżby doktorek się zesrał? Ups. Raiden? Dasz radę. Nie, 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 nie. Ja pitole. I po nim. Nie. Zabił tego chłopca? Nie. Nie zabił go. Chyba. Niby doktorek pan, ale mógł też y, jego przy okazji zranić. Chyba go zabił. No cóż, oddał życie, tak? Miło z jego strony, ale... No szkoda chłopaka, naprawdę. Zobaczymy, co tam możemy wziąć nowego. Mam tutaj jakiś... O Jezu, muchachos. Nie no, może bez jaj. A tu jest jakiś inferno, ale to... Mine weapon. Tutaj mamy ten. Tutaj to możemy sobie... O, możemy coś polepszyć. Uuu, słuchajcie. Z dwanaście tysięcy bierzemy. Energia. Wszystko po dwanaście, tak. No, kurde, szkoda mi trochę też pieniędzy, ale mamy tak, tutaj mamy coś. Jest. Kupujemy, nie ma bata. Dobra, ale jeszcze mamy tutaj tak, skille. Hmm, one trochę też, one drogo kosztują. Ale powiedzmy, że sobie kupimy jakiegoś skilla, jak sobie uzbieramy trochę tej, tej kasy. Yy, tutaj mamy życie. No, słuchajcie, dziesięć tysięcy, więc troszeczkę musimy sobie uzbierać. Na szczęście ten nasz miecz, jego, prawda, że tak powiem, moc, no nie siłę ulepszyliśmy. No i tego, tego naszej lachy yy, też sobie ulepszyliśmy, także myślę, że to był bardzo dobry wybór. O, nawet my jedziemy teraz.
Szkoda tego chłopaka. A ciekawe, jeszcze pytanie mi takie jedno mm, ciągle iry ten. Teraz e, ciekawy jestem, czy tych chłopców, którzy tam byli w tym, wiecie, w tym pomieszczeniu, co tam dym był, czy ich uratował? Myślę, że tak.
Yo, me ninja brother!
O gdzie Jezu, on, on żyje.
Good to see you up and about. How you feeling?
Never better nah? No pain, no more for star while them hunger space eat, and me never ever feel so awake, nah?
That's because your blood sugar levels are being maintained automatically. Beats the hell out of coffee.
Oh! Me been here you go while I have them scone in the base.
<laughs>
Why the rata you not take me with you, huh?
O, sorry. Mogliście mieć ten, bo jak czasami nie ruszam myszką, to czasami mi, wiecie, no, wykaszać się ukazuje.
Sorry, kid. Just being polite. Besides, I thought you didn't want to be a killer, right?
Don't, but...
Killing isn't fun and games. Remember that.
Remember that. Może wezmę wam tą, tą mychę. Dobra. No, Raiden. To, to, to tutaj już weźmiemy skip, bo pewnie to będzie końcóweczka, chyba że coś... Muzyka jakaś jest. O, zatrzymali nas, sorry. Mogłem zostawić. Dobra, zabierzemy mu. <laughs> Yeah. No. O, ale teraz dowalamy, powiem wam. No, teraz to mamy trochę tej siły, nie mogę powiedzieć. Jest, udało nam się. Niby mają kamizeleczki, ale i tak nic to im nie daje. Ciach! <laughs> O, z kolana mu wyjęliśmy. No proszę, o, kolejni. No, będziesz chciał. Ryb. A on we mnie celuje. No i po tobie, gościu. <clears throat> Jaki to jest piękny ten motyw, kiedy możemy <laughs> pociachać. O, ten ciul. No, gościu. Co jest? To on zniknął. Czemu? Przecież ja go jeszcze nie zabiłem. Chyba że o czymś nie wiem. O, ciach. <laughs> Dobra, biegniemy dalej. No nie! Z tymi pałąkami głupimi. O shit. O, oh, fuck me. O. Pieprzcie mnie? Czemu? Czemu się na to godzisz, kolego mój kochany?
O ty pało głupia. Czyżbym za ciebie... A, jeszcze ciebie tutaj nie ten. O Jezu, rękę... O Jezu, ręce mu. Czemu tak? O, i... O. Ej, czemu mu nie zabrałem? Przecież wziąłem B. <clears throat> Ciach. Jeju, teraz mam w ogóle próbne egzaminy, to wam powiem, że trzy dni z rzędu to masakra. Tak to bym sobie na przykład nie poszedł, no nie, powiedzmy raz na W F, czy, czy, czy coś. Nie. No nie. Dobra, już, bo nie chce mi się patrzeć tych wyników. Ile? No cztery, cztery, czterysta. O Jezu!
The road is blocked by barricades. We will proceed through the buildings.
A nie, to nasz.
You will follow me.
Dobra. A czemu ty tak zaiwaniasz? Nie jestem taki szybki, hej! Że co? Czemu on ty... Co to jest? <clears throat> Te twoje blokady zaraz rozwalę, cioto. Ja pitole. Co to jest? Ma- ma- masakra jakaś. LOL. Czekajcie. Mogę rozwalić mu tą tarczę? Mogę chyba. Mogę. Jest. Czyżby mi się udało? Tak. Tareckę mu, o proszę bardzo. I już po nim. Jest, udało się. O yeah. Jest, udało się, słuchajcie. Ile za to dostanę? sto? sto dostałem. Normalnie jak za człowieka, no to... Wow! Ty, goni mnie rakieta! <laughs> Czemu mnie rakieta goni? Ty, goni mnie rakieta. Gdzie ta rakieta? Już poszła? Dobra. O ty cwelu! Jest, dostał chyba. Jest, ale pięknie to. Słuchajcie, tą, tą, tą dłuższą laską. O, o, o. Dobra. Dobra, mogę? Czy już ten? Mogę go dobić, słuchajcie. It's over. Dokładnie, Raiden. O, dziesięć tysięcy już mamy, czyli no, jesteśmy na dobrej drodze. Teraz tylko gdzie mamy? Tutaj. Dobra, no super wyniki, super, bo jestem najlepszy. Bierzemy. Dobra.
Pójdziemy sobie tu na górę. Dajcie to, co moje, okej. Teraz... Oj, sorry, mi się odbija. No nie, Boris.
What's your status?
They trashed my car. I'll have to go the rest of the way on foot.
Do you really have to do this?
O.
Look, I'm fed up with all of it.
Lul.
Companies like ours, yours, Bendo, Boris, list they'll be set on.
Raiden.
Nie chce mi się ciebie wysłuchiwać,
I'm, I,
Say you
tępcia.
Jessup, you,
and your
Cicho, Boris.
they're in row.
you do they are
Jezu, ile gada, Boże.
Speci-
Już? Dobra. No, bym się chyba zesrał, jakbym tego wszystkiego słuchał. Dobra. Co to ma być? No znowu te kury. Ten żyga już. O nie. O, pięknie. No i bierzemy to, co nasze. Yeah! Dawaj tym badylem go. Dobrze, że wziąłem ten patyk, wiecie? Bo... Patyk, Boże. Tą broń. Że tą właśnie nawalam, bo powiem wam, że jakbym dalej miał na przykład ten ciężki atak naszym mieczem, to nie wiem, czy bym tak dobrze sobie radził. Chodzi mi tu o to, o szybkość, no nie? Zniszczenia wrogów i takie te rzeczy. Myślę, że to dobry pomysł, że sobie jeszcze kupiliśmy do tego siłę, nie? To jest głupie, że pokazują nam no damage, czyli dostaliśmy, no spoko.
You will find an elevator inside that office.
Dobra.
Use it to reach the room.
Ktoś tam jest.
Traveling atop buildings will minimize enemy encounters.
Siema panowie. Nie chce mi się z wami... O, wow! Czemu mi to zrobiliście? Ło, ale te to dostaną. Nie chciałbym być ich, na ich miejscu. Patrzcie, patrzcie, co to w ogóle masakracja. Co, to się... O, teraz przesadziłeś, kolo. No i oddawaj. Dzisiaj miałem y, mat przy. Powiem wam, że no nie było źle. Nie było źle, bo powiem wam, że y, coś tam no nie napisałem, zawsze coś. Myślę, że no bo można uzyskać chyba trzydzieści punktów, to myślę, że przynajmniej więcej niż połowę miałem, no bez jaj. Tak, o Jezu! Aha. Spoko. Dobra, no to idziemy. Okay. Aha, tutaj musimy. Hmm, które piętro? A weźmy sobie to, zamkniemy i od razu nas, aha. No nie.
Doc, what's your status?
I am reviewing the pre-flight checklist now. I have hired contractors to handle shipping the brain.
O Jezu, znowu będzie tak pierdzielił pół dnia, a ja już nie mogę, nie chcę mi się na tego przetłumaczać, bo...
We should even not.
Fajna jest ta, patrzcie.
Super. Ten miecz to strasznie jest szybki, patrzcie. A, pięknie. Potem sobie ulepszymy. Potem. Dobra. Jakby to tu teraz... Chyba muszę po tym. O shit.
What? Raiden? No.
<laughs> Co to było? Raiden! No to przecież to taki super wykokszony ninja. To czemu on nie może normalnie se ten... Co tam leci? No już. Trafię? E, dupa, nie trafiłem, ominął. Chyba. Dobra, idziemy tu. Musimy uważać, bo znowu spadniemy. Dobra. Siema, panowie. No i chyba to już po sprawie. Dobra, bo będą w nas też szczyloć. Chodź, chodź tu. Ty, gdzie on poszedł? On spadł tu. Za mną poszedł w ogóle, dajcie spokój. A to ten taki mega wykokszony, nie? Nie, to już cię nie chcę. Chociaż daj mi. No, mówiłem, że nie chcę. Musimy uciec. Może uda mi się go z bazuki, wiecie co? Chodź, chodź tu. O, dostał prosto w ryj. Taką, no nie, nie ma to jak dostać tak pro, tak prościutko w ryj. O, tak dostać prościutko w ryj taką rakietą jeszcze, żeby tak wybuchła. Słuchajcie, moi kochani, to by było chyba na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Gdybyście mogli, zostawcie łapkę w górę lub po prostu subskrypcję. A jeżeli chcielibyście się, nie wiem, podzielić jakimiś, że tak powiem, uwagami lub innymi rzeczami, proszę piszcie jakieś komentarze, chętnie przeczytam, piszcie też na priv. Dobra, moi kochani, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!